Dzień dobry, jest godzina dziewiętnasta, więc zaczniemy webinar. Chciałam tylko zapytać, czy wszyscy mnie dobrze słyszą. Dobrze. Zaczniemy w takim razie od, te, od pytania, czym jest OccluSense, jak się go używa. OccluSense jest kalką elektroniczną, która służy do cyfrowego zapisywania i pokazywania danych okluzyjnych w postaci dowolnej długości filmów o danych parametrach częstotliwości. Dzięki czemu możemy ocenić całą jamę ustną nie tylko w kontekście kontaktów statycznych, jak przy kalkach analogowych, ale również w odniesieniu danego punktu kontaktu do czasu w mm, przestrzeni, w którym ten kontakt zachodzi. Urządzenie OccluSense jest urządzeniem bezprzewodowym, które, do którego montujemy sensor, który właśnie Państwo widzą na ekranie. I ten sensor jest senzorem pokrytym pigmentem, który zostaje podczas badania na zębach pacjenta. Oprócz tego sensor ma sześćdziesiąt mikronów grubości i zaznacza nam różnej wysokości kolumny i wysokość tych kolumn jest wprost proporcjonalna do siły przyłożonej w miejscu punktu kontaktowego. Następnie za pomocą sygnału Wi-Fi przesyłamy informacje okluzyjne na tablet, gdzie są one zapisywane i zostają zapisane, dopóki ich nie usuniemy, a urządzenie samo w sobie jest bezprzewodowe i też ładuje się bezprzewodowo dołączoną ładowarką indukcyjną. Sensor natomiast sam w sobie jest bardzo istotnym elementem urządzenia, jeśli nie najważniejszym, dlatego że sensor ma sześćdziesiąt mikronów grubości i oprócz tego ma pigment. I teraz obydwie te informacje są istotne. Dlaczego? Dlatego, że im cieńszy sensor, tym lepsze odwzorowanie punktów kontaktu, a dodatkowo lepsze odwzorowanie, bardziej dokładne, tych punktów kontaktu jest więcej, bardziej szczegółowych, a dodatkowo od razu mamy zaznaczone na zębach miejsca, które należy, które chcemy zebrać. I teraz to są wszystkie screeny, które Państwo będą widzieli, od teraz już są screenami z badań rzeczywistych pacjentów.
I teraz to jest taki przykładowy screen z badania z filmu pacjenta, z filmu okluzyjnego pacjenta, na którym możemy ocenić, tutaj po lewej na kółku mamy rozkład sił w kwadrantach i w procentach, a jeśli chodzi o prawą stronę, to mamy również rozkład sił w trójwymiarze, czyli mamy dwie opcje tego, jak byśmy chcieli przekazywać informacje i je mm, analizować. To jest natomiast już prawidłowy film w czasie rzeczywistym, w jakim się on dzieje i na dole ten suwak czasu jest bardzo, bardzo istotny. Oprócz niego mamy też suwaki takie standardowe, jak przy każdym filmie, który oglądamy, czyli cofnij, do przodu, pauza bądź play. I jest też taki mały szary kwadracik, do którego wrócimy później. I długość tego filmu jest całkowicie zależna od nas. Dlaczego mogę potrzebować OccluSense'a? Czy to znaczy, że nie potrzebuję już kalek artykulacyjnych? Generalnie kalka artykulacyjna B K zero jeden jest kalką, która jest najbardziej uniwersalna z całej oferty Bauscha i można ją spokojnie użyć w bardzo, bardzo wielu przypadkach klinicznych. Natomiast, tak jak wspomniałam, ona ma swoje ograniczenia i te ograniczenia wynikają z faktu, że kalka, tak jak każda kalka analogowa, nam pokazuje dane jako powidok tego, co już zaszło. Czyli nie mamy tutaj odniesienia do czasu, w którym dany kontakt się zadział. I ja zawsze przyrównuję OccluSense'a do, do telefonów komórkowych, do Nokii trzy trzy dziesięć, do iPhone'a, czyli jeżeli nasza kalka B K zero jeden byłaby Nokią trzy trzy dziesięć, to OccluSense byłby iPhone'em, czyli rzeczy, których możemy zrobić na tym telefonie, jest o wiele, wiele więcej, ale to wcale nie znaczy, że pierwotny produkt jest zły albo że się do czegoś nie daje, po prostu ma swoje ograniczenia, które wynikają od jego budowy po prostu. I teraz OccluSense przychodzi z pomocą nie tyle w okluzji statycznej, do której kalki analogowe nadają się idealnie, ale właśnie w okluzji dynamicznej, czyli kiedy na przykład próbujemy shimstockiem sprawdzić korony bardzo, bardzo mozolnie i żmudnie, albo kiedy chcemy sprawdzić okluzję czterema kalkami Artifol, no to tutaj nie musimy.
Szczególnie ta kontrola okluzji kalkami Altifor właśnie w czterech różnych kolorach jest przydatna w tym miejscu, dlatego że zwróćmy uwagę, te kalki, nawet jeżeli mamy wszystkie kolory i nawet jeżeli użyjemy ich najbardziej świadomie jak się da, czyli z rozłożeniem danego ruchu na inny kolor, to tutaj i tak nie da nam to informacji, jak odniesiemy daną rzecz do czasu, w którym się zadziewa. Czyli znowu mamy tylko powidok, a nie mamy samego odniesienia do czasu, ponieważ po prostu ta kalka ma swoje ograniczenia, których nie jesteśmy w żaden sposób w stanie przeskoczyć. E, oprócz tego bardzo istotną informacją jest prowadzenie. Bo prowadzenie to jest mój jeden z najważniejszych tematów podczas moich webinariów, dlatego że ja mm, bardzo nie lubię, kiedy w sieci zamieszczane są prowadzenia w formie zdjęć, dlatego że ten format nie daje nam żadnej, ale to żadnej informacji na temat tego, jaki ząb właściwie prowadzi ruch laterotruzyjny. Prowadzenie to nie zdjęcie, prowadzenie to ruch, który powinien się odbywać w formie wizualnej, a nie w formie zdjęcia. I teraz w idealnym świecie prowadzenie kłowe wygląda następująco. Jest maksymalna interkuspidacja i przez prowadzenie kłowe znajdujemy się na guzku, na szczycie guzka kła. W rzeczywistości natomiast wygląda to troszkę inaczej, dlatego że mamy kontakty strony balansującej. Następnie mamy zwykle jednoczasowo grupowe prowadzenie. Oprócz tego mamy zwykle jeszcze kontakty na zębach przednich i to wszystko niestety zwykle dzieje się razem, czyli widzimy coś takiego. I tego nie jesteśmy w stanie przeskoczyć kalkami analogowymi. Dlatego OccluSense przychodzi nam z pomocą, ponieważ dzięki niemu mamy pełen wgląd w to, jak dokładnie wygląda prowadzenie, jak dokładnie zęby funkcjonują, czyli nie tylko stoją i gryzą, ale też funkcjonują.
I to właśnie ta funkcja jest naszym głównym celem przy jakiejkolwiek rekonstrukcji. I teraz jak samo urządzenie działa? To są już informacje, które są informacjami mało istotnymi z punktu widzenia lekarza, który chce pracować OccluSensem, natomiast bardzo istotne z punktu widzenia osoby, która OccluSense dopiero kupiła. Czyli musimy niestety przez to przejść. Co potrzebujemy, żeby zacząć badanie OccluSense? Tak naprawdę do OccluSense'a potrzebujemy, do zestawu OccluSense potrzebujemy iPada. Jest to bardzo istotne, dlatego że iPad nie jest dołączony do zestawu i wszystkie iPady, które były wyprodukowane powyżej dwudziestego, dwa tysiące czternastego roku, są wspierane przez um, oprogramowanie. Oprócz tego potrzebujemy ściągnąć oprogramowanie ze sklepu App Store, ponieważ bez oprogramowania, no niestety, ale nie będzie działał nam OccluSense. I teraz oprogramowanie mogą Państwo ściągnąć już teraz, dlatego że ono jest darmowe i ono jest kompletnie, mm, zawsze było i zawsze będzie darmowe do użycia um, i do ściągnięcia, jeżeli mają Państwo iPada już teraz. I teraz e, oprogramowanie ma w sobie testowe formy e, badań, które mogą Państwo oglądać i już uczyć się ich mm, interpretacji. Oprócz tego potrzebujemy OccluSense i, aha, iPada, OccluSense Set i potrzebujemy sieć Wi-Fi. I teraz sieć Wi-Fi jest istotna, dlatego że musimy w którymś momencie zarejestrować nasze urządzenie. Natomiast sieć Wi-Fi sama w sobie już nie jest potrzebna, jeśli chodzi o użytkowanie iPada um, później w gabinecie. Jak wygląda pierwsze uruchomienie? My zawsze pomagamy z pierwszym uruchomieniem, jeżeli ktoś miałby problem. To nie jest bardzo skomplikowane. Jeśli chodzi o pierwsze uruchomienie, to tak jak wspomniałam, musi być iPad podłączony do internetu, który Państwo, jakby sieć internetowa, którą Państwo mają lokalnie, czy to w domu, czy to w gabinecie, w zależności od tego, jak wygląda u Państwa to pierwsze uruchomienie. Następnie wybieramy aplikację OccluSense iPad. Tam trzeba za-, zaakceptować oczywiście zgody, potwierdzić lokalizację, a następnie aplikacja w ogóle jest też dostępna w języku polskim, także można go włączyć bez problemu. Następnie zwracamy uwagę, że, oj, przepraszam, że w lewym górnym rogu mamy unregistered, czyli niezarejestrowany. Teraz, żeby zarejestrować, wchodzimy w pierwszą linijkę naszego, naszych ustawień, czyli wstępne ustawienia. I tam musimy wpisać nasz kod OccluSense'a, który znajduje się na jego wierzchu, na samym z przodu. I to jest po to, żeby połączyć nasze urządzenie z aplikacją. I wtedy OccluSense ma połączenie z internetem i następuje połączenie się dwóch urządzeń ze sobą. Czekamy kilka sekund i następnie mamy mm, komunikat o tym, że udało nam się zarejestrować urządzenie, a następnie wchodzimy w trzeci wiersz, gdzie jest connection, czyli łączenie się naszego urządzenia z samego w sobie z siecią Wi-Fi. I to jest istotne, ponieważ OccluSense nie będzie działał w trybie live, jeżeli urządzenie nie jest połączone z Wi-Fi. Ja akurat osobiście y, tryb live używam rzadko, ale jeżeli chcą Państwo, żeby urządzenie wchodziło w tryb live, to trzeba zrobić połączenie sieci. Następnie wyłączamy aplikację i włączamy jeszcze raz i mamy wszystko zarejestrowane. Następnie przechodzimy do Function Test, czyli do kalibracji, która jest już czymś, co będziemy wykonywać często, ponieważ urządzenie musi być skalibrowane regularnie, żebyśmy mieli pewność, że działa poprawnie. Urządze-, każde urządzenie wysokoczułe wymaga od nas regularnej aplikacji, kalibracji. I teraz jedziemy dalej. Pierwsze badanie. Pierwsze badanie wymaga od nas właśnie tych wszystkich etapów, które wcześniej wykonaliśmy, a następnie włączenia karty pacjenta. Jak to się robi? Najpierw tą kartę trzeba stworzyć za pomocą plusika, czyli po prostu dodaj nowego pacjenta. Kiedy na imię i nazwisko pacjenta jest pokazane na ekranie, możemy przejść do badania. Oczywiście każdy pacjent ma swój sensor, dlatego że sensor jest jednowizytowy. On nie jest jednorazowy, jest jednowizytowy. Jego nie można stylizować, natomiast dopóki pacjent jest na fotelu, hulaj duszy. I za pomocą plusika dołączamy naszego pacjenta do naszej kartoteki i wpisujemy jego dane. Imię, nazwisko. Tutaj niestety wszystkie, ale to wszystkie um, puste miejsca muszą być um, wypełnione. Bez tego nam urządzenie um, no nie przejdzie dalej.
I teraz musimy zaktywować, czyli kliknąć aktywuj przy pacjencie, bądź po angielsku set active, w zależności od tego, jaką formę językową Państwo wybiorą. No i nowe badanie na samym dole. I teraz przechodzimy u góry, mamy pięć kategorii. Mamy badanie, pacjenci, ym, instrukcje, ustawienia i, ym, i imprint, czyli pomoc. Przy recording mamy możliwość manipulacji tym, czy nasze badanie będzie wykonane z dużą czułością, czy z małą i jaki będzie czas naszego badania. I teraz tutaj mała czułość jest troszkę oksymoronem, ponieważ mamy trzy rodzaje ustawienia czułości urządzenia: pięćdziesiąt, sto i sto pięćdziesiąt herców. Jeżeli mówimy o czułości pięćdziesiąt herców, to mówimy tutaj o pięćdziesięciu klatkach na sekundę z y, okluzji pacjenta, czyli to jest i tak bardzo, bardzo dużo. Natomiast nas, możemy ustawić też sto albo sto pięćdziesiąt herców. I teraz zależy to od Państwa, co by Państwo chcieli, co by Państwo woleli. Ja osobiście zawsze pracuję na pięćdziesięciu hercach, uważam za niepotrzebne jakiekolwiek większe ilości. Natomiast czas badania jest w pełni dopasowany do tego, co Państwo chcą uzyskać. I teraz, kiedy jesteśmy gotowi, żeby zacząć badanie, to pacjent otwiera jamę ustną. Zalecam pracę z OptraGate'em i klikamy czerwony guzik. Następnie, kiedy pojawi się podkowa na ekranie, pacjent zagryza i może wykonywać dany ruch. Dany to znaczy taki, jaki Państwo każą mu wykonać, ponieważ może być to różny. I teraz bardzo ważne jest, że badanie może się zacząć w dwa sposoby, czyli albo kiedy pacjent zagryzie, czyli kiedy urządzenie wykryje pierwszy kontakt, albo kiedy mm, naciśniemy czerwony guzik. Ja zawsze naciskam. I teraz super, super istotną informacją jest fakt, że kiedy badanie się skończy, to na urządzeniu, na wyświetlaczu urządzenia mam taką informację, że urządzenie przesłało dane do tabletu i czy to akceptujemy. I teraz musimy zaakceptować, ponieważ w przeciwnym wypadku urządzenie odrzuci nam dane. Czyli to kliknięcie OK jest ważne.
I teraz zielony przycisk, który jest na urządzeniu, służy do tego, żebyśmy tym urządzeniem manipulowali w trakcie badania, czyli zmieniali tryby. Jeżeli chcemy przejść z trybu recording badania na tryb live, to wtedy klikamy zielonym. Oczywiście wszystkie te informacje są również zawarte w instrukcji. Ja bardzo gorąco zachęcam, żeby ją przeczytać. Natomiast najważniejsze dla nas jest teraz, czyli jak interpretować dane. Kiedy mm, pobierzemy badanie OccluSensem, mamy prawidłowo założony sensor, to żeby poprawnie zrozumieć zasadę działania urządzenia, a dzięki temu zasadę interpretacji danych urządzenia, to musimy um, wiedzieć, jak ono działa od technicznej strony. Ja porównuję je trochę do fakira stojącego na gwoździach, dlatego że sensor ma ponad tysiąc takich gwoździ, czyli tysiąc senzorów, które wykrywają siłę nacisku w tym miejscu, w tym miejscu, w którym znajduje się punkt kontaktu. Dzięki temu można wszystkie ukryte interferencje poprawnie znaleźć, a następnie się nimi też zająć. I teraz urządzenie pokazuje nam kolumny o różnych kolorach. I te kolumny są kolumnami, których wysokość jest wprost proporcjonalna do siły przyłożonej w miejscu kontaktu. Natomiast kolor kolumny już zależy od tego, czy punkt obok znajduje się jako punkt o dużej sile nacisku, czy o małej. I urządzenie oblicza różnicę w delcie, czyli w zmianie nacisku, i dzięki temu umożliwia kolorystyczne rozróżnienie tych punktów od siebie. Tutaj, tak jak wspomniałam, wysokość kolumn jest wprost proporcjonalna do siły. I tak wygląda przykładowy screen z badania, czyli możemy mieć kolumny wysokie i duże. Kolor czerwony wcale nie oznacza, że coś jest źle. I teraz ja mam taki algorytm, który bardzo polecam Państwu do pracy i jest to algorytm, który jest dla wszystkich początkujących, a dla mnie jest on po prostu sposobem pracy z OccluSensem i polega on na tym, że z otwartej jamy ustnej przechodzimy do maksymalnej interkuspidacji. I dzięki temu widzimy wszystkie pierwsze kontakty i poślizg centryczny oraz patrzymy na kontakty na przednich zębach i możemy znaleźć też balans pomiędzy prawą i lewą stroną, jeżeli takowy jest, i sprawdzamy wszystkie płaszczyzny, które nie mają kontaktów okluzyjnych. Tak to wygląda, jeśli chodzi o screeny z badania, czyli mamy pierwszy kontakt po lewej i pełną okluzję po prawej. Następnie I C P do laterotruzji, czyli maksymalna interkuspidacja do laterotruzji lewej bądź prawej, nie ma żadnego znaczenia, która jest pierwsza.
I patrzymy na, na to, jak wygląda prowadzenie i czy nie ma balansujących kontaktów. Niestety w przypadku mojej pacjentki były. I to samo po stronie prawej, czyli drugiej, a następnie maksymalna interkuspidacja do protruzji. I znowu widzimy pracę tyłami. I teraz jak za pomocą OccluSense'a można leczyć pacjentów? Tutaj widzimy pacjentkę, która została zbadana OccluSensem, co widać na podstawie jej znaczników na zębach. Używamy też B K zero jeden, czyli czerwonej kalki, B K zero dwa w tym przypadku będzie, czyli czerwona dwustumikronowa kalka. I zobaczcie Państwo, jak inaczej wyglądają punkty kontaktu na kalce cienkiej versus grubej. I tutaj statycznie niebieska, a dynamicznie czerwona. I patrząc na badanie pacjentki OccluSensem, widzimy, że mimo tego, że jej uzębienie z, z gruntu nie wyglądało źle, no to patrząc na jej badanie OccluSensem już nie jest tak różowo, ponieważ mamy bardzo dużo nieścisłości okluzyjnych, nawet w kontekście maksymalnej interkuspidacji. O laterotruzji już nie wspomnąc, ponieważ to jest początek ruchu laterotruzyjnego i ilość balansujących kontaktów jest zatrważająca. I to samo strona prawa, znowu kontakty balansujące. Pacjentka wręcz prowadzi stroną balansującą. I to samo protruzja. Kolejna pacjentka, też po ortodoncji, też za pomocą kalki. Zobaczcie, jak wytarte powierzchnie okluzyjne. I te pacjentki nie, one nie zgłosiły się do gabinetu celem kontroli okluzji, one się zgłosiły do gabinetu celem sprawdzenia zębów, przeglądu. I to są pacjentki kontakty dynamiczne, czyli już wiemy, że ona ma bardzo nieprawidłowe kontakty, tak? I zobaczcie Państwo, według A B C kontaktów ta pacjentka większość kontaktów ma C, czyli takie, które są niedogodne dla jej zębów, takie, które chcemy unikać. Większość oczywiście sił zwarcia na tyłach.
Laterotruzję jak zawsze z prowadzeniami balansującymi. Zobaczcie Państwo tutaj prowadzenie też grupowe, no i dopiero na samym końcu guzek kła. Jeśli chodzi o protruzję, no to mówimy tutaj o głównie protruzji tyłami, no bo jak wiemy już z maksymalnej interkuspidacji pacjentka nie ma prawidłowego kontaktu na przodach, więc jak może prowadzić przodami jakikolwiek ruch? Z informacji bardzo ogólnych na temat użytkowania urządzenia to tyle. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to zachęcam do zadawania. Ja jestem dostępna do kontaktu pod mailem, który Państwo widzą na stronie. I jeżeli będą Państwo mieli jakiekolwiek pytania co do i uczestnictwa w ewentualnej pomocy w urządzeniu i w użytkowaniu, i w rejestracji, to śmiało można pisać maile. Po to jesteśmy. Jeżeli są jakieś pytania teraz, to też śmiało. Na razie czat jest pusty. Ja dziękuję Państwu za ten krótki, ale mam nadzieję bardzo informatywny webinar. I tyle z mojej strony.